25 listopada w Galerii Związku Artystów Ukrainy w Łucku odbyło się otwarcie wystawy ikon, które powstały podczas pleneru sztuki sakralnej Patroni i patronki Polski i Ukrainy, ikona jako źródło i inspiracja.
Serdecznie witam dzisiaj na otwarciu wystawy ikon, które powstały na ziemi ukraińskiej i tych, które przyjechały do nas tutaj z Polski.
Шановні пані та панове, щиро вітаю вас на відкритті виставки ікон, які були написані тут, на Волинській землі, і також ті, що приїхали до нас з Польщі.
Plener odbył się w lipcu 2011 roku w Centrum Integracji w Zamłyniu, gdzie znajduje się ośrodek duchowego i intelektualnego dialogu polsko-ukraińskiego prowadzony przez księdza rzymskokatolickiego Jana Burasa.
Pojawiają się twórcy, którzy po prostu tworzą ikony.
Це є перший крок, я думаю, це початок. Добре, що та ініціатива іконописного пленеру є підхоплена. Не здивуюся, як ще десь вигулькне.
Ну, дуже мені сподобалося і взагалі дуже позитивні враження, і саме середовище дуже сподобалося. Це все дуже сприяло саме творчості.
Nieważne, <laughs> jakie mamy pędzle, jakimi pigmentami się posługujemy. Ważne, że te dwa elementy są zawsze spełnione.
Mam nadzieję, że to, co kiedyś dawno, dawno temu się stało, że nasz Kościół został podzielony, że spotkamy się przy ikonie wszyscy razem ponad wszystko.
Pomysł na zorganizowanie polsko-ukraińskiego spotkania twórców sztuki sakralnej na Wołyniu zrodził się po otwarciu w Łucku wystawy ikon powstałych w trakcie drugich międzynarodowych warsztatów ikonopisu, które odbyły się w łemkowskiej wsi Nowica w Polsce, miejscu narodzin znakomitego poety Bohdana Antonycza.
Започаткована ця дія, вона свідчить про те, що люди зближуються один до одного. Поділи, які є на землі, до неба не досягають. Оця єдність, яка переходить до нас через споглядання на ікону, і людей зближує.
Bo jeżeli chodzi o ikonę, to jest zmaterializowana wiara. Bo człowiek niewierzący napisze bardzo ładny akademicki obraz, ale to nigdy nie będzie ikona. Ikonę może napisać tylko człowiek wierzący.
Ікони творені на колінах. Дійсно, це є в прямому і відносному розумінні. Кожний ранок починався з молитви в каплиці чи в церкві і завершувався молитвою день кожен молитвою в каплиці.
Część z tych prac trafia do świątyń i do kaplic, no i po prostu stają się obiektami kultu.
Elementy wspólne dla wszystkich ikon, i dla ikon z Zamłynia, i dla ikon tych z Nowicy, także nie będzie różnicy. Ale z drugiej strony też mówi się o ikonie właśnie z Wołynia, o ikonie z Karpat, o ikonie bizantyjskiej.
I tu już nie ma różnicy, czy to Polacy te pisali ikony, bo się nie mówi malowali, tylko pisali ikony, czy to Ukraińcy. Nie ma różnicy, czy Rosjanie, czy Białorusini, czy Słowacy, jak to o dzisiaj było mówione. Chodzi o uzewnętrznienie swojej wiary, prawdziwej wiary.
Бог єдиний, а ми всі різні, але шукаємо єдності в ньому.
Із цієї духовної скарбниці, з якої ми черпаємо всі не тільки віру, а наснагу і бажання рухатися вперед в своєму духовному зростанні, щоб ця виставка багатьох надихнула на добрі справи в їхньому житті, а Боже благословення хай на всіх спочиває. Вітаю всіх і дякую за працю, яка покладена в організації цієї виставки. Слава Ісусу Христу!
Слава!